A we wszystkim w dzisiejszym odcinku rozciągam przewód. Jak już rozciągam przewód, to znaczy, że, że coś będę robił w tunelu foliowym. Rozsada już się zrobiła taka już sam raz do przycięcia, chociaż jest nierówna. No ale to wszystko zobaczymy. Na razie kabel. Jedynym udogodnieniem w tym roku jest to, że mam gniazdko tutaj za pięćdziesiąt tysięcy. O, tu. Tu gniazdko. I prawdopodobnie nie zapłacę za, za używanie elektryki w czasie słonecznego dnia. Także ja tu przygotowane mam przewody. Nie wiem, czy mi starczą stąd, ale chyba mi starczą do końca tunelu, bo to jest dwa. To jest dwa, o, widzicie? To jest dwa, tylko tak pomieszane. Tak się zastanawiam, czy to tu rozwinąć, czy tam w środku już rozwijać, żeby nie kląć. No ale...
Jak tasiemiec w jelitach.
Ale...
Ty się pochwal swoją produkcją. sześć i pół produkcji aktualnie. Dziś mamy prawie jedenaście, godzina dziesiąta zero zero, a w sumie ponad trzy tysiące kilowatów. UDOGODNIENIE za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Było warto. I co, wystarczy? No, wszystko wyliczone.
Powiem tak, tak jak tu widać, rozsada jest gorąca, słuchajcie, będę się pocił. Nie lubię takich temperatur. Jest tutaj, już nadaje się część rozsady do przycięcia, część. Jakbym to powiedział tak, tu siedzę tam, gdzie jest pół, pół tunelu, to jesteśmy w połowie. Tunel jest lekkim pochyłem w tamtą stroną, czyli w moją stronę lewą. I stąd tak jakby ta rozsada była o wiele większa. Nie wiem, czym jest spowodowana jest. Powiem tak, tu te rozsady nie zasilałem jeszcze ani razu nawozem wieloskładnikowym. Ja używam Kristalon osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście. Z każdego po osiemnaście procent.
Taki zielony woreczek.
W takich zielonych woreczkach. Tutaj szaleję już za każdym razem, jak podlewam, zasilam krystalonem. Nie wiem. I patrzcie, jest duża różnica. Boki zasilam i tak do połowy tutaj. Nie wiem, może za dużo, trudno mi powiedzieć. On już jest dość, on jeszcze jest malutki, ale jak to się mówi, wyciągniemy jakiegoś tak krzaka. O, takiego krzaka. On ma bardzo dobrze, już ukorzeniony jest tutaj, o patrzcie, puszcza już główny korzeń. Krzysiek, to nie jest to. Dobra, to jest łoboda. Łoboda! Łubudu! Uberwiemy jednego krzaka, jak on wygląda. Jest już takiej wielkości, w zależności jakie kto ma rękę. Mm. Jak widać po korzeniu, jest zdrowy, jeszcze się nie, do, nie dochodzi do piasku. Jemu wystarczy tydzień czasu, żeby to po prostu sobie tu ten układ korzeniowy jeszcze wzmocnił.
Odmiana tu jest, na środku.
Tu jest odmiana Simona, po bokach jest odmiana V coś tam, coś tam dwadzieścia osiem, niemiecki. I tak ja tutaj wsadzę. I oczywiście chciałbym tutaj troszkę przyciąć, przyciąć, przyciąć te koniuszki, żeby zwiększyć możliwość wyrośnięcia tych roślin, co tam w środku są. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu jeszcze nic nie rusza. Tu jest mały. Zobaczcie tutaj po tej stronie. O, tutaj, tutaj na przykład pod samym tym Jest malutki, no jest malutki, no jakby niedawno był po prostu posiany. Tu jest troszkę lepszy, no nie ma co ukrywać, no.
No, czyli wychodzi, że od folii po prostu ma chłodniej.
Tak, tak, od folii ma chłodniej. Może na drugi rok trzeba będzie coś zainstalować, takie bąbelkowe folie na wysokości, nie wiem, pół metra, no trudno mi powiedzieć. Ta maszyna moja do ścięcia.
Myślisz, że korzeń dotarł już do tych nawozów?
Nie, na pewno nie dotarł jeszcze nawozu, to, to, bo widziałem po wyrwaniu, on jeszcze nie, nie, nie osiągnął właśnie tej strefy piasku, strefy piasku, a w tym roku dawaliśmy chyba dwa, dwa osiem grubości ziemi, także tej ziemi dawaliśmy mniej jak w zeszłym roku.
Jeszcze mniej trzeba dać.
Może zobaczymy, zobaczymy. Nie ma co jeszcze gdybać, na razie troszeczkę przytniemy.
Piąty maj dziś.
piąty maj. Wiosna była taka chłodna, zimna, ale jednak wyjdziemy tak jak zawsze po ogrodnikach wychodzimy. A nawet bym powiedział, zerwiemy wcześniej i poczekamy, aż chyba te ogrodnicze przymrozki przeminą. Bo też nie będziemy wyskakiwać załóżmy z dziesięcioma skrzynkami. Już byśmy chcieli chociaż z pół hektara zasadzić za jednym razem.
W tym roku masz tutaj wilgotnościomierz i termometr nawet. Temperatura panująca w tunelu. Prawie trzydzieści stopni. Niecałe czterdzieści procent wilgotności.
Maszyna dwuczęściowa, jak już widać, ma dużo zabezpieczeń. W sumie jak tego nie założymy, to też nie odpali. Taki dziobek jest. Musimy to założyć i tutaj trzeba trzymać. No i oczywiście tutaj. Jedno zabezpieczyłem sobie, oddzieliłem, żeby tutaj po prostu
Jedną ręką pracować.
przycinać trzeba na jedną ręką, także na, o tak, do metra dwadzieścia się powinno wykosić. Jak tam dzisiaj? Siódemka.
Dobrze, pewnie będzie z sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilowatów z całego dnia. Słoneczny dzień dziś jest.
No tak, zobaczymy jak nam to wyjdzie. Nie będziemy na razie narzekać. Kurwa, zapierdala jakby?
Głośny coś.
Czemu taki głośny?
No.
No, łożyska się zatarła. Zawsze co roku mówię, że ten kabel wydłużę, bo on mi tu się bałanda po tym. Trzeba strzepnąć. Na razie wystarczy wiaderko, chociaż tu pasowałoby popłukać, popłukać wodą i po prostu wylać ją. Na razie nam wystarczy wiaderko, później bierzemy taczkę z takiego przycięcia, także tam jest pełna taczka. Ile?
Po co to się robi?
To po prostu, żeby jakby zwiększyć to, to... Kurwa sobie przycinam, robię sobie sałatkę, o. Po pierwsze, wyrównać rozsadę. Są krzaczki większe, silniejsze, które wyszły wcześniej, także ich obcinamy, żeby światło doszło do tych mniejszych krzaczków, żeby były równe. One się później, ta roślina kilka razy przycięta, ona staje, staje się elastyczna, nie jest krucha. Po prostu ją można na palcu zawinąć. Już jak na polu wysadzona jest, to Nie trzeba dokarmiać rośliny, bardzo narażona jest na przykład na słońce, to ona musi wytworzyć dużo energii, pobrać wody z, tej, z tego zasobu, co ma, jak to się mówi, na dzień dobry, na ten, ten pierwszy ten. I wtedy ona nie karmi tych liści, tylko karmi tę tę łodyżkę. Bo to może źle wygląda, wiecie, tak wyszarpana, yy, wyszarpane te liście się, ale to liście są jeszcze nie są do sprzedaży. Te liście to są po to, żeby po prostu ta roślina urosła.
Czyli co, wyrównujesz rozsadę, zwiększasz system korzeniowy też, bo się rozrasta w końcu.
Tak. No bo się rozrasta, tak, bo się rozrasta. Wtedy roślina się rozrasta, no ja mówię, no i, i lepiej wygląda w rozsadniku, bo tak, na przykład jak nie zerwiemy, część, bo my tak rwiemy poletkami, bo to już ładnie widać z tej strony, że tak jakby się już wszystko zakryło. Jak coś nie, nie zerwiemy, prawda, yy, w skrzynki, bo my musimy wyrwać. W paletkach może lżej jest, bo te paletki się wyciąga, czy na wodzie, czy na piasku, wyciąga się, jedzie w pole, no ale to też trzeba mieć czym pojechać, mieć jakieś platformy, yy, jakieś wozy do tego, jakieś przyczepy, żeby te paletki wszystkie zmieścić lub jakieś robić półki na, na, na tę rozsadę. Tutaj musimy zerwać skrzynki, na przykład jak co nie zerwiemy, bo czasami nie damy rady zerwać tych po prostu całego, przerwać tej całej połaci, no to zrywamy do jakiegoś tam momentu i resztę ścinamy, no resztę się ścina.
Czyli kupujesz czas, żeby nie przerosła.
Tak, tak, tak. I żeby ona nie przerosła, żeby ona nie wylała się nam spod tych obrzeży, no.
O.
Ona na razie jest, można powiedzieć, do pierwszego ścięcia już jest dobra, bo tak się powinno robić, no. Później jak ona troszkę wyrośnie jeszcze raz, wtedy będziemy ścinać już wtedy chyba na całości, już wtedy, a, a za tydzień zobaczycie, że tu już obrzeże będą po prostu się wylewać, bo rozsadnik naprawdę już jest jakieś ciepło, on już szybko rośnie. Już pewno trzeba będzie orać po niedzieli, po niedzieli już trzeba będzie orać, przygotować ziemię. Już, jak już się przycina rozsadę, to już jak mówię, to już jeszcze tydzień czasu, już jest czas do wysadzenia. Jak tu widzę, jeszcze nie ma żadnych chorób, trzeba zwracać uwagę, żeby nadmiernie nie podlewać, bo rzuca się zgnilizna. Tutaj rozsada jest zabezpieczona prewikurem przed zgnilizny korzeni. No i tutaj owadobójczym. Owadobójczym to wiecie co, agronomi po powiedzieli, no poradźcie sobie, bo ogólnie chyba nie ma żadnego zastosowania, nie ma żadnego oprysków do tuneli, żadnych wytycznych.
Nie ma wytycznych żadnych.
Tak. Także każdy robi no jakimś owadobójczym, czy mospilanem, czy, czy inuzumę, tam taką mniejszą dawkę i zabezpiecza się przed wciornostkiem już w tunelu.
Mhm.
Tytoń jest bardzo delikatny, na przykład no, zdarzają się zgnilizna właśnie ta korzeni. On się robi takie place żółte wtedy. No ja na, na razie nic nie widzę, żadnych chorób, ale ja mówię, to trzeba pilnować, nie ma co przesadzać z podlewaniem. Podlewam raz dziennie. Tak patrzę, jakieś czterysta litrów wody.
Dziennie. Już w tym etapie.
Tak, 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 tak. Kiedyś podlewałem częściej, dwa razy. Staram się podlewać tak przed południem, teraz po południu, tak. Bo ja, bo ja wodę nagrzewam, nie powiem, wodę nagrzewam, nie mogę nawet i w sam obiad.
Jak jest trzydzieści stopni podlać. Czasami jak były dni pochmurne, to po prostu rezygnowałem z podlewania i zacząłem podlewać. I podlewałem na drugi dzień z rana, no, przed obiadem. Jak na razie jest dobrze. Nie ma co, jak to się mówi, krakać, także idziemy dalej. Troszkę żeśmy oddychnęli, także idziemy ciąć dalej, bo tu jest naprawdę duszno. Już trzeba na pewno będzie wietrzyć, tunel bardziej wietrzyć, no. Chociaż tu wilgotność jest jaka? W granicach siedemdziesięciu?
czterdzieści procent.
No, to nie jest zła wilgotność właśnie.
Nie jest zła.
Już rozsada już jest duża. Już otwieram drzwi. Otwieram drzwi, ale zasłaniam do połowy. Zasłaniam do połowy. Po prostu tytoń nie lubi podmuchów, nie lubi podmuchów yy, wiatrów.
Czyli przeciągów nie robimy w tunelu.
Tak, nie robimy takich przyciągów od dołu, ja nie wiem. Od góry, góry, luchtuję górę, bo otwieram prawie na całość od samego rana. Już będziemy hartować, czyli nie będziemy zamykać tunelu yy, na noc, chociaż <laughs> dzisiaj było dwa stopnie. Opróżniamy częściej, bo po prostu maszyna robi się ciężka. No.
To by się akumulator przydał.
Akumulator jeszcze by bardziej ciężejszy by było.
A cięższe by była.
Tak chyba, żeby ten akumulator na plecach nosił w plecaku.
A byś z kablem się nie bawił.
Wypłukać wiadereczkiem. O. Zawsze to jest lżejsze. Najlepiej zrobić w sumie wieczorem. Wieczorem. Już jest chłodno. Ale też musi być roślina sucha. Sucha wtedy po prostu lepiej się ścina, nie zapycha się tak. No nie wiem, niektórzy kosiarkami elektrycznymi tu robią sobie po prostu takie tory. Cyk, cyk, z jednej, z drugiej strony. To też jest bardzo dobre. Oczywiście kosiarka z koszem, bo nie zostawiamy tego, żeby nie zgniło nam, żeby nie, po prostu nie wprowadzić do rozsadnika jakichś chorób. Także zbieramy to, no bo to słuchajcie, to pomału zgnije. To pomału zgnije. Tylko do sałatka, do obiadu, do ziemniaków z koperkiem oraz coś tam mocniejszego. Także jak tutaj widać, pomalutko bym powiedział jeszcze do tygodnia czasu. Pewno już pójdzie w pole, może na takie pierwsze mniejsze kawałki. Kończy się opierdzielanie. Nie zrobiłem pewnych rzeczy, co miałem zamierzać, czyli nie zrobiłem drzwi tych, tych drugich, większych, tej bramy. No. Słuchajcie, tak czasami jest, zobaczymy może jeszcze, bo jest taki jeszcze okres, tak jeszcze czekając na pierwsze zrywy, jest taki jakieś dwa tygodnie czasami, może wtedy to się zrobi. Nie mam do drzwi zawiasów takich konkretnych, bo ja poszukuję takie zawiasy, kurczę.
Czyli co, pierwsze dwa tygodnie lipca? Bo w połowie lipca zaczniemy zbiory pewnie.
Yy, no gdzieś tak, podejrzewam, że około dziesiątego lipca będą zbiory, jak wszystko będzie na polu dobrze, nie będzie jakichś nawałnic, także pomalutku będziemy tutaj to robić. No. Już tylko mi się przyjdzie pożegnać z wami i do następnego.